Witajcie w kolejnym filmiku. Były trzy nieotworzone przesyłki. Jedną z nich otworzyłam. Już nagrany został film. Pozostały nam dwie. Którą wybieracie? Tą, bo od tego sprzedawcy jeszcze nie kupowałam. Albo raz kiedyś. Zatem tą. I tu nie będzie gadżetów ogrodniczych. Czyli jak nie gadżety ogrodnicze, a coś związanego z ogrodnictwem, to pozostaje nam tylko jedno do odgadnięcia. Mrusia, zaglądamy. Mrusia ma to w nosie, poszła. Przed chwilką ptaka przyniosła do domu wielgachnego, na szczęście, to znaczy mniejszego od gołębia. Na szczęście udało się ptaka uratować, wręcznik złapaliśmy i odfrunął. Ale co nam narobił? Odchodów ptasich zielonych, całą masę. No cóż, ważne, że przeżył. Są tu rośliny w papierze. Szczawik gratis. Czterolistny. To jest bardzo popularna roślinka. Ona jak zakwitnie, to kwitnie cały sezon aż do przymrozków. Na zimę zabieramy do domu. Źle powiedziałam, nie do domu, do chłodnego pomieszczenia. Taka jest wielkość bulwek. Ja w tym roku posadziłam wiele szczawików odmianowych, siedem albo osiem, o różnych kwiatach, kwitnących na różny właśnie kolor. To zapraszam, będę pokazywała w sezonie. A co my mamy? Proszę czytać. Begonia pomarańczowa. Proszę wejść na stronę cebule nasiona na Allegro. Zobaczycie, jak wyglądają te roślinki, bo nie ma tu zdjęć pokazanych. W każdym razie kupiłam cztery kolory begonii, każda w innym kolorze. Taki rodzaj jakby kwiatek w kwiatku. To jest dolna część. Begonię posadzę dzisiaj do doniczek i do ciepłego zaniosę, żeby już zaczęły pojawiać się pierwsze kiełki. Tu mamy drugą begonię, podwójna Bouton de Rose, czyli jakaś różowa. Ta jest mniejsza.
Na tych przesyłkach już zakończę. To jest góra. Już zakupy zakończę na ten, na ten sezon. Chyba żeby się coś tak, Mrusiu, bardzo wyjątkowego przydarzyło. No pokaż buziaczka. No śmierdzę, słuchaj. Śmierdzę, tak. Gdzie Fredkę bijesz, ty łobuzie? To ona, ona złapała tego ptaka. Ona zawsze łapie. Łobuziara. Żeby tylko gryzonie, to nie ptaki. A moje spodnie czuć nawozem kurzym. Rozsypywałam ten suszony obornik przed deszczami wczoraj. Tak po prostu po roślinach deszcz pięknie popadał i wiecie, wsiąknie to w glebę, szybciej wystartują te roślinki. No i na spodniach zapach został. Tu jest kolejna begonia, podwójna biała, podobnej wielkości bulwka. Już nie będę otwierała. A tu mamy Fani Kan. Zobaczcie, jak te odmiany wyglądają. Tu mamy kanny. Zaraz otworzę. Odmiana Crimson Beauty. Zdaje się, że to jest różowy szer- kwiat o szerokich płatkach i zielone liście. O, sprawa. Tak wygląda. Żywe jest, dobra. Żywe jest. Sporawa jest. No, zobaczymy. Też wszystko do, do donic posadzę. Już dzisiaj. Tak jak już część mam posadzoną. Kanna paciorecznik dwukolorowa. Tam na zdjęciu były y, liście w pasy. Tak, tak mi się wydaje. No, zobaczymy. Tak. Wielkość y, tych jest identyczna. Już ostatnio jak się kupuje. Dobra. Odmiana kanna żółta. Po prostu żółta napisano. I przede wszystkim dlaczego kupiłam jeszcze te kanny? Z ciekawości, gdyż cena prawie wszystkich to trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy albo trzy osiemdziesiąt dziewięć. Zobaczcie sami Państwo w sklepie cebule nasiona na Allegro. No, więc byłam bardzo ciekawa, czy coś w ogóle przyjedzie żyjącego w takiej cenie. O, a tu dwie. No, no warto było. Warto.
No i tu mam rarytas. I też powiem ze względu na tę kannę i na taką, która, <laughs> bo już rąbek tajemnicy uchylony został, która tam się znajduje, zrobiłam zakupy też tych kan. To jest drugi z powodów, w zasadzie pierwszy. Przez tą kannę trafiłam do tego, że te w takiej niskiej cenie. A to jest odmiana o prawie białym kwiatku, ale troszkę mu daleko. Bardzo chcę mieć takie kwiaty, prawie białe lub białe, a jest ich niewiele. Białych wręcz nie ma, a na pewno nie w Polsce. Vanilla Creme, tak się nazywa. I już tu widać, że wypuszcza zielone. Proszę bardzo, tak wygląda. No i ta kanna mm, czternaście złotych kosztowała albo dziesięć z grosikami. Żałuję, że sprzedawcy obaj z tamtego kartonika i z tego nie mieli obu odmian w swej ofercie. Tak to bym zrobiła jeden zakup. A przez to, że chciałam mieć obra-, o prawie białych, to musiałam dwukrotnie zakupy zrobić. Dwie przesyłki. Tu też coś żyjącego. A nazywa się kanna Quen Charlotte. Czerwień z żółtym na płatkach kwiatów. Też za grosze. Też żyje i oczka ma. Frecia, ć, Frecik. Chodź, zobacz. Ć, ć. Chodź, Nunu, chodź. Nie? No. trzy sześćdziesiąt dziewięć. Naprawdę warto. Jeżeli będą jeszcze zgodne z opisem, no to już w ogóle super. I teraz tu mamy begonię, aha, czerwona, podwójne, duże kwiaty. To taka niewielka cebulka. Ostatnia kanna. Karnawał. To jest niska kanna, tak jak Quen Charlotte. Mrusia, ć, kiciunia. Chodź, malutka. Chodź, pomożesz. Chodź, kochana, chodź. Otwieramy. Quen Charlotte. Coś się zawiesza telefon. Mrusiu, sprawdź, powąchaj. Może być? <laughs> No, tak wygląda. Proszę, Frecia.
No. <laughs> Żyje, Kiciu, żyje. Sporo ma oczek. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć aż oczek. Bardzo dobrze. Czyli poznaliście Państwo zawartość. Ha! Dajcie spokój. Jeszcze jest jedno w tym. Tak, dokładnie. No, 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 no. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Brusia, to niespodzianka była. Pozdrawiamy, powiedz, pozdrawiamy, tak. I zapraszamy do oglądania. Zostaw moje spodnie. <laughs> Diabliczka, diabliczka. Do widzenia.